Czarno-biały obraz z kamery modułu księżycowego był słabej jakości, ale wystarczył, by zjednoczyć cały świat.
The original pictures are really hard to tell what's going on.
Trudno dostrzec, co dzieje się na oryginalnych zdjęciach.
If you can see Neil's foot coming down that picture, you're a better man than I am.
Jeśli widzicie, jak Neil opuszcza stopę, to jesteście lepsi ode mnie. Armstrong opadł na powierzchnię Księżyca i wypowiedział słowa, które przeszły do historii. To mały krok dla człowieka, ale wielki skok dla ludzkości. Czy słowa te były zaplanowane? Do swojej śmierci w 2012 roku Armstrong powtarzał, że przyszły mu na myśl dopiero na Księżycu. Jednak gdy odszedł, niektórzy twierdzili, że przygotował je wcześniej.
He told me, he says, I don't want to say we beat the Russians.
Powiedział mi, nie chcę mówić, że pokonaliśmy Rosjan i że to zasługa nie Ameryki, lecz ludzkości.
I don't want to say America did it. I want mankind did it. His brother says, don't tell Mama.
Jego brat na to, nie mów mamie, niech to będzie niespodzianka.
Let her be surprised.
Od pierwszego kroku wszystkie słowa i czyny były nadawane na żywo. Neil Armstrong zaczął fotografować Księżyc. Po 19 minutach z lądownika wyszedł Buzz Aldrin.
Buzz steps out onto the porch on the lander to go down.
Wyszedł na ganek, żeby zejść na dół i mówi do Neila:
And so he says to Neil, I'm getting ready to close the door.
zamykam drzwi.
And Neil says, okay, but don't lock it.
A Neil na to: tylko nie zatrzaśnij.
<laughs> If they lock themselves outside, then you'd have had a problem.
Gdyby to zrobił, mieliby problem.
<laughs> Yeah.
Buzz sprawdził drabinę i zeskoczył na powierzchnię. Następnie obaj astronauci wykonali zadania spisane na liście przyczepionej do rękawów. Czynności pozapojazdowe przebiegły bez zakłóceń. Lecz na Ziemi atmosfera była napięta. Życie astronautów zależało teraz wyłącznie od ich skafandrów.
Pour beaucoup de personnes, c'est juste une enveloppe étanche, mais c'est beaucoup plus que ça.
Wiele osób myśli, że to tylko szczelny kombinezon.
Il y a à l'intérieur un système qui contrôle la pression, la température, la composition de l'atmosphère intérieure.
Nieprawda. Wewnątrz znajduje się system kontroli ciśnienia, temperatury i składu mieszanki oddechowej.
C'est un véritable vaisseau spatial.
To w zasadzie miniaturowe statki kosmiczne. Opracowanie skafandrów kosmicznych zajęło 5 lat. Jedna sztuka kosztowała ponad 100 tysięcy dolarów, a producent miał wolną rękę.
We had almost no limits, and they spent a lot of money getting these hard suits developed.
Nie było prawie żadnych ograniczeń. Wydali dużo pieniędzy na ich opracowanie. Skafander był wykonany z 25 warstw. Musiał chronić przed meteorytami i ekstremalnymi zmianami temperatury. Przed Apollo 11 nie dało się go przetestować w prawdziwych warunkach.
I was worried that we're going to have a surprise that nobody had really thought about.
Bałem się, że zaskoczy nas coś nieprzewidzianego.
And no surprises.
Ale wszystko poszło zgodnie z planem.
Everything was exactly like we figured.